Problemy polityczne we Francji nie pozwalają wspólnej walucie na skorzystanie z obecnej sytuacji i kontynuowania wzrostów. Kurs euro-dolara znajduje się pomiędzy młotem a kowadłem. Z jednej strony francuska polityka uderza w euro, z drugiej strony ochłodzenie inflacji gospodarki amerykańskiej stwarza poważną przeszkodę, która też nie pozwala niedźwiedziom na euro-dolarze na podjęcie ofensywy. Kolejny cień rzucony na dolara amerykańskiego to rozczarowujące statystyki dotyczące sprzedaży detalicznej. W maju wskaźnik wzrósł o skromne jedną dziesiątą procent miesiąc do miesiąca, nie odbiegając od prognoz w znacznym stopniu, podczas gdy poprzednie dane zostały zrewidowane w dół. A po opublikowaniu statystyk dotyczących sprzedaży detalicznej Goldman Sachs obniżył swoje prognozy wzrostu P K B w U S A w drugim kwartale o jedną dziesiątą punktu procentowego do dwóch procent. Obniżenie mogłoby być jeszcze bardziej znaczące, gdyby nie pozytywne dane z produkcji przemysłowej. Jednak spowolnienie cen konsumpcyjnych i sprzedaży detalicznej wskazuje na ochłodzenie popytu krajowego i daje Fedowi podstawy do obniżenia stopy funduszy federalnych. O tym mówiła członkini Federalnego Komitetu Adriana Kugler. Odnosząc się do ostatnich raportów, stwierdziła, że spowolnienie wydatków konsumenckich może jeszcze potrwać. A firmy zmuszone są obniżać ceny, aby zatrzymać klientów, co jest zachęcającym sygnałem, że inflacja będzie nadal spadać, a Fed rozpocznie łagodzenie polityki pieniężnej. Nie ma znaczenia kiedy, liczy się to, że polityka pieniężna zostanie złagodzona, czyli inaczej mówiąc, że nastąpią obniżki. Pod tym hasłem rośnie ostatnia amerykańska giełda. Słaba sprzedaż detaliczna ponownie okazała się pozytywnym sygnałem dla indeksu S and P pięćset, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągnął trzydzieste pierwsze rekordowe zamknięcie. Rentowność obligacji skarbowych spadł do najniższego poziomu od końca marca, a instrumenty pochodne są pewne na sześćdziesiąt siedem procent, że nastąpi obniżka stóp procentowych już we wrześniu. Tak więc to idealne warunki do sprzedaży dolara, choć para walutowa euro-dolara cofnęła się o krok. Według informatora Bloomberga U E udzieliło Włochom i Francji nagany za naruszenie zasad konsolidacji fiskalnej. Kraj z zadłużeniem przekrajo-, przekraczającym sześćdziesiąt procent nie może przekroczyć deficytu budżetowego o więcej niż trzy procent P K B. Następnie Bruksela zaleci środki mające na celu zmniejszenie tej liczby. Francja, która ma deficyt na poziomie pięć i pół procent, znajdzie się na czarnej liście w bardzo złym momencie. Partie przygotowujące się do wygrania wyborów parlamentarnych zamierzają ciąć podatki i zwiększać wydatki, jeszcze bardziej zwiększając właśnie ujemne saldo budżetowe. Starcie z U E jest więc nieuniknione, a inwestorzy aktywnie wyprzedają europejskie papiery wartościowe, zwiększając różnicę rentowności obligacji francuskich i niemieckich do najwyższego poziomu od dwa tysiące siedemnastego roku.
A jeszcze jeden krok i wskaźnik ten wzrośnie do najwyższego poziomu nawet od dwa tysiące dwunastego roku, kiedy strefa euro wtedy stanęła w obliczu kryzysu zadłużeniowego. Tym samym dolar amerykański znajduje się pod presją w obliczu zbliżającego się łagodzenia polityki pieniężnej przez Fed. Jednak eurodolar nie może wykorzystać tej sytuacji w pełni w obliczu eskalacji ryzyka politycznego we Francji. Co więcej, spadek pary poniżej wsparć jeden zero siedemset piętnaście i jeden zero siedem, które wyglądają dosyć solidnie patrząc na lewą stronę, pozwoli nam na budowanie krótkich pozycji. Na koniec oczywiście bardzo ważna kwestia, która musi zo-, która musi zostać zaznaczona, to fakt, że nic z wymienionych informacji nie można traktować jako poradę inwestycyjną czy rekomendację. W materiale skupiam się na przedstawieniu metody porównawczej sytuacji gospodarczej i politycznej, by następnie je ze sobą zestawić, no i właśnie porównać, co oczywiście może być błędnym podejściem. Zawsze pamiętajcie, aby każdy z Was po-, dokonał własnej analizy i nie polegał jedynie na czyjejś opinii.